Halo, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z RimWorld. Do gry sobie wracamy. Ja w RimWorld bardzo dawno nie grałem, od ostatniego odcinka, znaczy bardzo dawno. Przez cały weekend chyba nie grałem, bo miałem święto kwiatów u mnie w Skierniewicach. Pisałem o tym na grupie, także no mówię, wszystkiego praktycznie nie nagrywałem. Nie za bardzo pamiętam, co robiliśmy. Wiem, że poszerzyłem ten magazyn. Wiem, że zaczynaliśmy robić lepsze dania. Jezu, ile mam jedzenia? 44... Nie, jakie 44? 4440 <laughs> jedzenia to jest bardzo dużo. Widzę, ta bawełna się zrobiła chyba, bo ona teraz jest jakby nieurośnięta. A, i z tego zrobiliśmy masę płaszczy. Dobrze, do gry sobie wracamy. Miętka, co ty robisz? Czemu ty nie masz tak jak inni założonej czapki kowbojskiej? To ja nie rozumiem. Naprawdę, ja nie czaję bardzo, czemu oni tak dziwnie po prostu się zachowują. No, oni mają wszędzie te inne ciuchy letnie, a zakładają zimowe. Chyba że czapki kowbojskiej jakoś nie widzę. No dobra, możliwe, że Miętka założyła czapkę tą, bo nie ma innej, ale mniejsza z tym. Co dzisiaj tak naprawdę możemy w dzisiejszym odcinku robić? Bo tak podstawowe rzeczy mamy super ogarnięte. Mamy bardzo dobre zaplecze, jeżeli chodzi o jedzenie. Produkcję nawet sporą mamy. A, już mi się przypomniało, co mieliśmy zrobić. Mieliśmy wykopać to złoto, które zaraz, mam nadzieję, że zostanie przeniesione. Nie wiem, kto jest dobrym przenosicielem. <laughs> Miętka, może ty czyścisz brud. No dobrze, nie masz co czyścić brudu. Przetransportuj mi złoto. I my to złoto oraz superstal, którą mamy z rozmontowania. Czemu nie przenosisz też... No Jezus Maria, ale głupota. To złoto zostanie przeniesione i w połączeniu z tą superstalą będziemy mogli zrobić multianalizer. Chyba tak to się nazywało. I ten multianalizer nam jest potrzebny. Tak, 50 superstali, aż sporo, no ale niech będzie. Czy to się może przyłączyć do dwóch może rzeczy? Mam nadzieję, że tak. Wiecie co, jakbym to na przykład rozmontował. Kurczę, ale wtedy to będzie... Dobra, na razie nic nie będę robił, niech będzie przy jednym stole po prostu multianalizer po prostu. Dajmy meble, dajmy krzesło obiadowe. Tutaj na zewnątrz ktoś mi przypomniał, żebym to zrobił. Od razu zadaszymy ten obszar, żeby kolonista tutaj pracujący nie był na deszczu. No i dzięki temu multianalizerowi będziemy mogli zrobić... Proste danie się zepsuło. A, okej, spoko, proste danie się może zgnić. Ja te proste danie i tak nie będę używał prawdopodobnie. 40 stopni na zewnątrz jest co? A, bo jest ta fala gorąca. Fuck, zapomniałem kompletnie. Ale oni mają przecież te czapki kowbojskie, które im dają zwiększoną odporność na temperaturę gorącą oraz wysoką raczej, oraz te płaszcze.
O czymś mówiłem. Tak, o Jezus, rozbłysk słoneczny. No nie, mam nadzieję, że mięso mi się nie zepsuje, jak przestanie tutaj chłodzić. W badaniach potrzebny był mi multianalizer, żeby wymyślić coś, żebym miał Precision Turrets. Właśnie, te wieżyczki to są jedne z fajniejszych wieżyczek w grze, to są snajperskie wieżyczki. Ale do nich potrzebuję strzału energetycznego, który też chyba będę mógł, tak, wymyślić dopiero jak będę miał multianalizator. Także ja ten multianalizator chcę czym prędzej zrobić, nie no mówię. Wymyślimy ten strzał energetyczny, potem wieżyczki snajperskie i jak dla mnie obrona bazy chyba będzie już nawet skończona. Nie wiem, czy cokolwiek innego będę dodawał, jeżeli chodzi o obronę bazy. Oczywiście tam za jakiś czas prawdopodobnie dodam tutaj parę wieżyczek, bo te ataki z każdym dniem mimo wszystko będą coraz silniejsze. Natomiast no mówię, jakoś specjalnie nie będę widział. Mało jest w ciąży, świetnie. Jakoś nie będę specjalnie widział powodu, żeby jeszcze inne rzeczy wymyślać. Możliwe, że mortary jedynie wymyślę, ale mortarów tak naprawdę nie używam od alfy chyba 12. Nie widzę tak naprawdę większego sensu, żeby mortarów używać, bo są dosyć słabe. Wolę wysłać po prostu, o Jezus, 6 osób bezczynnych. Wolę najzwyczajniej w świecie wysłać kolonistę jakiegoś z bronią, który mógłby zaatakować przeciwników. Wiecie co, mam tylu kolonistów bezczynnych, stali mam całkiem dużo, ale stali tak naprawdę nigdy za wiele. Także znajdźmy może jakieś metale tutaj i po prostu najzwyczajniej w świecie wykopmy, sądzę, że to się przyda i tak. Wszyscy są bezczynni, także o, zróbmy tak i wszyscy nagle mają robotę. Prawdopodobnie większość z nich właśnie, tak jak mówiłem, pójdzie najzwyczajniej w świecie kopać i nic więcej nie będzie robiła. Ech. No i świetnie. Świetnie, świetnie. Mamy falę gorąca i przez to nasze piwo się zepsuło po raz kolejny. W ogóle o tym zapomniałem. Szkoda strasznie, tak mi szkoda tego piwa, serio no. Już tak byłem zadowolony, że w końcu będę miał piwko, piwerko, a tu dupa. O Jezu, to jest za duża temperatura, żeby rośliny mi dobrze rosły. Kukurydza rośnie z prędkością 45%, to jest strasznie mało. No niech ta fala gorąca przejdzie 51 stopni na zewnątrz, to jest kosmos po prostu. Za dużo. Tutaj jedną klimatyzację mamy, ale ona ledwo co daje radę na 30 stopni to ochłodzić. Mimo wszystko oni przy 30 stopniach czują się dobrze, bo tak jak mówiłem, oni mają dobre ciuchy na taką temperaturę, tylko miętka, zrzuć tą zimową czapkę i ty prawdopodobnie założysz sobie, tak, kowbojską czapkę, o to mi chodziło właśnie. Wake up. Kurczę, chciałem korzystać z tych narkotyków, natomiast na razie nie widzę za bardzo sensu, ponieważ i tak nie mam za bardzo nawet co kazać robić tym kolonistom. To jest właśnie najgorsze, że moi koloniści nie mają za bardzo co robić.
I przez to tak naprawdę taki wake up mi się kompletnie nie przyda. Wake up sprawiłby, że oni by nie chodzili po prostu spać, oni by pracowali non-stop. Natomiast, no mówię, to jest kompletnie na razie nieprzydatne, gdy ja i tak nie mam co robić nimi. Sprawdzę jeszcze, o właśnie, gdzie tu są sprasowane komponenty. Sprasowane komponenty z każdego miejsca na mapie chciałbym wyciągnąć. Tu widzę, sprasowane komponenty są. Nie wiem, wykopmy to tak, mam nadzieję, że wszystkie zgarnę. No i te sprasowane komponenty, tak jak mówiłem, chcę z każdego miejsca na mapie wyciągnąć i ich będziemy używać no, w wielu przypadkach. Tym podstawowym, o którym wiele razy mówiłem, to jest wykorzystanie komponentów na protezy bioniczne. Te protezy bioniczne bardzo by nam się przydały, bo one są po prostu mega mocne. A jeśli nie <laughs> wykorzystalibyśmy ich na protezy bioniczne, to mógłbym je po prostu najzwyczajniej w świecie wykorzystać na więcej stołów do badań i właśnie w ten sposób chciałem je na razie wykorzystać. Nawet myślałem, żeby, wiecie co, olać na razie te wieżyczki, tylko, o właśnie, montaż komponentów wymyśleć, bo to jest chyba jedna z bardziej przydatnych na razie rzeczy. Jeśli ten montaż komponentów bym obczaił, moglibyśmy sobie w bazie najzwyczajniej w świecie na stole, chyba po prostu z metalu, robić komponenty. Wtedy nasi koloniści mieliby co robić. Mógłbym tych stołów zamontować naprawdę z 2, 3, także no, fajnie by było. No i gdybym miał w końcu nieograniczoną ilość komponentów, to ja byłbym mega z tego zadowolony. Wiecie co? Ten obszar na metal, myślałem, że na luzie starszy, ale okazało się, że on jest za mały. Zróbmy go trochę więcej, bo no nie ma po prostu miejsca na metal. Jedna osoba jest bezczynna. Love, czemu ty jesteś bezczynny? Prawdopodobnie nie możesz być górnikiem. Tak, nie pozwolę ci być górnikiem. Nagły atak. Skąd atakują? Z dołu, dobrze, dobrze z dołu, bo nasi koloniści tutaj na górę chodzą kopać. Dobrze, wiecie co? Ja anuluję to polecenie na kopanie po lewej stronie, tylko teraz czy każdy nasz kolonista jest bezpieczny? Wydaje się, że tak. Wszyscy koloniści raczej są bezpieczni. Także każmy paru kolonistom po prostu bronić naszej bazy. Miętka oczywiście tutaj, bo masz zarąbistą broń. Nate, ty też masz bardzo dobrą broń, masz snajperkę. Stark, ty możesz pójść po prostu do gun kompleksu. Huff jest za daleko. Miki, też masz spoko broń. Hej, też chodź tutaj. Love, czy ty możesz strzelać? Nie, nie możesz. Okej, to ty nic nie będziesz robił. Patton, ty strzelaj z gun kompleksu. Freddy, ty też możesz strzelać świetnie. Dobrze, wszystkich mam już ustawionych, także ja sobie w razie czego zrobię save'a. I oni chyba nie będą nic czekać. Ale zaraz idą w którą stronę? Nie, dobrze, idą w lewą stronę. Wejdą prawdopodobnie tak jak każdy inny przeciwnik. Ta Seara będzie chciała atakować drzwi z marmuru, natomiast wątpię, żeby je przebiła. Wydaje mi się, że najzwyczajniej w świecie będzie je biła aż tak do 50% i dołączy do swoich innych przyjaciół. Mawu, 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 co ty robisz? Czemu Mawu jest tutaj? On jest dopiero co oswojony, dlatego on nie wie, że nie może tutaj chodzić, idiota. Mawu, uciekaj. Mawu ucieka, mam nadzieję, że da radę. Kaczka krzyżówka kolejny raz atakuje.
Mawu, <laughs> nie, Mawu! Mawu zniknął w wyniku postrzału. Mawu, czemu? No nie, Mawu zginął, ale jest mi szkoda Mawoła, serio. Kurde. Ale siara. No dobrze, będziemy musieli Mawoła zabić i zjeść jego mięso. Przynajmniej się jakoś przyda. No ale szkoda trochę mi Mawołka. Chciałem mieć dużo Mawołów, chciałem mieć taką, wiecie, farmę, żeby one się rozmnażały, dawały mi mleko, sierści w ogóle i to jest trochę słabo wyszło. No trudno się mówi. Stark, czy Bizon się na coś nada? Masz fajne imię, Bizon. Z samego tego powodu bym cię do mnie wziął. Nie masz żadnej urwanej nogi, także to całkiem spoko. Niezdolny do społecznych, to luźno. Jesteś pesymistą i masz wrażliwą psychikę, to jest trochę minus. Ale jesteś do wszystkiego zdolny. Ale czy ja potrzebuję kolejnego po prostu kolonisty, to jest najgorsze. Prawdopodobnie nie, ty też jesteś niezdolna do społecznych rzeczy. Jesteś świetna z uprawy, o, to jest ciekawe. Świetna z budowania, świetna stresowania. Emocjonalny, poziom załamania masz większy. Nie jesteś w ogóle podatna psychicznie, jesteś naturalistą, czyli chcesz mieć zwykłe części ciała, ale no, masz prawą rękę odstrzelą, także ciebie nie wezmę. Wiecie co, wezmę Bizona tak dla beki, bo podoba mi się to, jak on się nazywa, natomiast Miętka pójdź po prostu dobić czerwoną, żeby nam tutaj nie zdychała. Ktoś mówił mi, żebym mimo wszystko i tak wszystkich przeciwników brał. Że tak naprawdę, nawet jak oni nie są jakoś, wiecie, bardzo zdolni, to mimo wszystko to jest, o Jezu, 95%, no ja cię wypuszczam, stary. Mimo wszystko to są dodatkowe ręce do pracy, natomiast ja tego tak nie widzę. Tak jak sami widzicie, my i tak nie za bardzo mamy teraz co robić. Póki badania nie ruszą jakoś bardziej, póki nie będę miał tych komponentów, nie będę miał więcej multianalizatorów, nie będę miał więcej stołów do badań, no to ja nie za bardzo mam co robić po prostu. Nasi koloniści nie mają co robić najzwyczajniej w świecie. Także niepotrzebne mi są dodatkowe ręce do roboty, a dodatkowe głowy tak naprawdę do wyżywienia by to były, jakbym ich zatrzymywał wszystkich. Także serio, ja wolę ich dobijać. Tych, których chcę wziąć, biorę, jak ich się nie za bardzo opłaca przekonywać, bo to bardzo dużo czasu zajmie, to najzwyczajniej w świecie ich wypuszczam i mam ich gdzieś. Wiecie co, tylko ten multianalizator prawdopodobnie sięgnąłby też na ten stół. I chyba na tym stole też moglibyśmy po prostu coś obmyślać, także ja, wiecie co, dorobię sobie tutaj ścianę. Jak to zrobić? Cegłę zaraz. Z czego mamy cegły w ogóle? Z marmuru głównie i z piaskowca. Dobrze, tu będę robił z piaskowca. Zróbmy ścianę z piaskowca. Na jak to rozmontuję.
Zwiększmy ten pokój po prostu i tyle. Tylko zaraz, kolejny stół by się zmieścił dotąd, czyli potrzebowałbym ściany tak. Drzwi automatycznych nie będę montował, bo na to po prostu za dużo komponentów by poszło. Natomiast zwykłe drzwi z piaskowca zamontujemy tu. Teraz montujemy. No ile tu całą ścianę prawdopodobnie rozmontuję. Po co ona ma tu być? Zrobimy taką stację po prostu badawczą. Mam nadzieję, że no mówię, zaraz zgarniemy komponentów więcej. Zrobię tutaj kolejne centrum naukowe, laboratorium naukowe, nie wiem jak to się dokładnie nazywa. Mam nadzieję, że ten multianalizator zadziała na oba te laboratoria. I przy tym laboratorium też będziemy mogli prowadzić badania nad ciekawszymi rzeczami. Karawana handlowa. Mam nadzieję, że... Zaraz, ty jesteś karawaną handlową. A, okej. <laughs> Jeden gościu idzie jakiś strasznie wolny chyba. Tak, masz ból pleców, masz zator, masz bliznę, mobilność 22%, świetnie. Ale siana mam strasznie dużo, świetnie. Tylko niech czym prędzej przyniosą. Halo, halo, czemu nikt nie przenosi tego? Paton, wstawaj. Pohandluj mi tutaj z tymi gośćmi. A, ten gościu jest tu z tyłu, Boże, ty jesteś wolny. Czy macie jakiekolwiek komponenty? Kurczę, chyba nie. <laughs> Nie mają, jak to każdy handlarz, no serio, ale słabo. Chciałem tak bardzo kupić komponenty, a chyba nie mają na sprzedaż. Z tego co ja widzę. No nie mogę zauważyć. Są komponenty. Macie 8 komponentów, świetnie! Kupujemy wszystkie. Oprócz tego chyba nic tak naprawdę do was do kupienia nie ma. Jakbyście mieli inne psy, to bym z chęcią kupił. Niestety Jorki nie przenoszą rzeczy. Labradory przynoszą rzeczy. Labradory są fajne psiaki. W RimWorld opłaca się je brać. No dobrze, a inne rzeczy tak naprawdę Flake mi jest niepotrzebny, czyli ten narkotyk jakiś dziwny, także sprzedajemy go wam. Super Stal. Dosyć tania u was jest do kupienia ta Super Stal, ale ile to mi wyszło? 20 Super Stali to jest strasznie drogo, 40 to jest jeszcze drożej. Ale wiecie co, kupię sobie te 40 Super Stali, żebym mógł sobie zrobić kolejny multianalizator. I wydaje mi się, że to jest warte tego. Także akceptujemy chyba tą wymianę. Chyba że jeszcze jakieś słabe rzeczy mam do sprzedania. Tak, mam masę jakichś futr słabych i tak dalej. Poniżej 50%. Arcydzieło, no to to nie. Dobrze, tyle tak naprawdę. Sądzę, że spoko wymiana. Dla samych tych komponentów jak dla mnie się opłacało. Czy jesteś podłączony? Jesteś podłączony. Czyli teraz mam nadzieję, że oprócz Fiedego ktoś będzie mógł myśleć jeszcze przy tym laboratorium. Dajmy, przypuśćmy na Paton.
Damy ci naukowca na pierwszym miejscu. Prowadzisz badania? Tak, świetnie, dobrze. Jeden multianalizator działa na oba te stoły, genialnie. Teraz będą po prostu dwie osoby mogły nam rozmyślać nad badaniami i znacznie szybciej to pójdzie. No dwa razy szybciej po prostu. Czym prędzej jakbyśmy ten montaż komponentów ogarnęli, no to bylibyśmy w stanie robić tak naprawdę co chcemy na tej mapie. Stali mamy strasznie dużo. I tak tego metalu jeszcze jest więcej do zgarnięcia. Czy oni mi... Tak, w końcu Hav się zajmuje kopaniem komponentów. O to mi chodziło. 6 komponentów tu jest, jeszcze więcej zgarnie. Także będziemy w stanie jeszcze jeden stół zrobić. Ja się z tego mega bym cieszył, serio. Mawu jest w ciąży, kolejny Mawu w ciąży. I właśnie, czy nie, czasem... A nie, dobrze. Już się bałem, że ten Mawu, który umarł, to był Mawu właśnie w ciąży, ale to byłoby smutne. Gdzie jest stół do badań kolejny? Laboratorium naukowe. Sięga multianalizator też tutaj, genialnie. Będzie strasznie mało tu miejsca. Brzydko to wygląda, jak nie wiem co, okropnie to wygląda. Aż jestem zły na siebie, że tak brzydkie pomieszczenie robię. Natomiast mam to za bardzo gdzieś. Koloniści zbierają się, żeby świętować małżeństwo Miętka i Haw. Patrzcie na to. Świętują Miętka i Haw. Zaraz, Miętka i Haw. Wy jesteście razem? Zapomniałem kompletnie. No dobrze, świętują. Zaraz pewnie pójdą coś zjeść. Tak naprawdę małżeństwo, o, jest. Miętka i Haw rozpoczęli ceremonię ślubną. O Jezu, wszyscy tak jakby za ścianą tak patrzyli. Nie chcieli się pokazywać. Świetnie. Miętka i Haw pobrali się, koloniści świętują z tego powodu. Czyli teraz <laughs> Miętka i Haw mają tak jakby nastrój na maksa i ten nastrój na maksa będą mieli przez spory czas. Nate i Miki spotykają się i są teraz nową parą. Patrzcie na to. Nate i Miki teraz są razem. Kurczę, czy u mnie wszyscy są razem? Ty jesteś razem z kimś. Stark, ty jesteś sam. Love, ty jesteś też sam. A tak to wszyscy są chyba razem, serio. No ciekawie. Mamy dwóch facetów samotnych, ale nie ma żadnych kobiet innych w naszej kolonii, także raczej Nate, idioto, nie jedz surowego mięsa. Nie mamy żadnych innych kobiet w kolonii, także raczej chyba nikogo nie znajdą nasi dwaj faceci samotni, ale trudno się mówi. Wiecie co, dorobię sobie trochę podłóg drewnianych tutaj. Dla piękna i w ogóle ile nagrywamy tak w ogóle? 17 minut, także jeszcze trochę czasu mamy. No i niech czy prędzej nie zrobią ten zasrane trzecie laboratorium badawcze. Ja prawdopodobnie w pracy, wiecie co, komuś dam nawet naukowca na wyżej po prostu.
W priorytetach. Możliwe, że Miętka będzie dobrym naukowcem. Normalnie zazwyczaj siedzi Freddy chyba przy stole naukowym. Natomiast teraz damy tutaj Miętkę. Miętka będzie sprzątała, a później będzie naukowcem głównym. Wydaje mi się, że to spoko. Sprawa. Grasz w podkowy. Mam nadzieję, że po tym graniu w podkowy zaczniesz badać różne rzeczy. Albo sprzątać. No zależy tam. Ktoś się bił tu, słyszałem. Warg prawdopodobnie kogoś chciała zaatakować. Właśnie mamy warga w kolonii. Czemu mamy warga w kolonii? Nate. Miętka. Czym prędzej, chodźcie tu. Musimy się go pozbyć. Ile on wytrzymał? Dobrze. <laughs> Już miałem nadzieję, że dojdzie do naszych kolonistów <clears throat> po otrzymaniu tak dużej ilości strzałów z wieżyczek, ale to byłoby słabe. Dajmy tu od razu jakąś lampkę, bo tu jest zarąbiście ciemno. On tak naprawdę tę ścianę inaczej powinien zrobić, a mniejsza z tym. Później to wyrównam i będzie ładniej. Na razie się tym jakoś specjalnie nie przejmuję. Mięsa mamy strasznie dużo, także jeżeli chodzi o jedzenie, to wcale się nie muszę tym przejmować. Chociaż tak naprawdę miejsca w lodówce na trochę mięsa nadal mamy, także jeśli jakieś zwierzę znajdziemy, to czemu nie? Nate będzie miał po prostu co robić, także niech sobie poluje na parę jakichś takich zwykłych zwierząt. Nate jest naszym jedynym łowcą, tak? Tak. Dzięki Bogu nie chcę nikogo innego na stanowisku łowcy. Freddy myśli. Dwa inne stoły są również wolne. Miętka czyścisz. Dobrze, wiesz co, Miętka, jednak nie będziesz naszą babką od sprzątania. Ty po prostu się zajmuj badaniami. Serio, ja potrzebuję minimum tych dwóch osób od badań, żeby to czym prędzej poszło, to strasznie wolno idzie. Może jeszcze jedną osobę do tego zaprzątnę. Nie, Miki jest zapalona w badaniach, także szybko dosyć by się nauczyła. Jest naszym głównym rolnikiem Love. O, to możliwe, że Patton byłaby nawet dobrym naukowcem. Serio. Dobrze, dajmy jeszcze Patton jako naukowca. Trzy osoby, jeśli będziemy mieli teraz do badań, to znacznie szybciej pójdzie. Znowu się wieżyczka zepsuła. Nie wiem, te wieżyczki się strasznie psują. Ostatni raz chyba za 3 razy się tutaj ta wieżyczka zepsuła. Teraz się tutaj wieżyczka zepsuła. No ja nie wiem, o co z tym chodzi za bardzo. Jak jest z prądem? Jesteśmy na plus przez większość dnia. Zobaczę, jak to będzie w nocy. Mam nadzieję, że w nocy ten pobór prądu jakoś specjalnie na minus nie spada. Nate łowi. Boże, łowi. Nate poluje. <laughs> Bardzo dobrze. Mamy minus 1000. Minus 1000 w nocy, gdy za dnia mamy plus 3000, jak najbardziej jest na luzie. Mawu, czemu ty się tutaj szwędasz? A, możesz się tutaj szwendać, dobrze. Zapomniałem kompletnie. Czemu tego siana jeszcze nie przenieśli? Strasznie dużo czasu zajmuje im przenoszenie tych rzeczy.
Brakuje nam trochę tragarzy, szczególnie teraz jak przeniosłem jeszcze parę osób do badań zamiast bycia tragarzem. No to wydaje mi się, że będziemy mieć delikatny problem, jeżeli chodzi o przenoszenie różnych rzeczy. Chociaż jakiś gość nas odwiedza, świetnie. Chociaż, tak jak mówiłem, my nie za bardzo mamy co do roboty już w kolonii, także nawet osoby, które normalnie, wiecie, by pracowały przy produkcji czegoś, przy szyciu różnych ciuchów, tak naprawdę mogłyby właśnie zająć się przenoszeniem różnych rzeczy. No, możliwe, że nie będzie aż taki duży problem, jeżeli chodzi o tragarstwo. Mam nadzieję, że tak to się odmienia. Kolejny atak. O kurde, dużo ich. No ale sądzę, że bez problemu raczej się z nimi damy radę. Także Nate na swoją pozycję. Miętka, ty również. Miętka ma super broń, serio. Miętka ma chyba najlepszą broń ze wszystkich w kolonii. Stark również na Gun Complex. Patton, ty również na Gun Complex. Miki, ty chyba masz też dobrą broń. Także wszystkich już zagoniłem do roboty. Freddy i Love niech sobie tam robią co chcą. O Jezus, myślałem, że to jest nasze Megaterium. Się trochę wkurzyłem, że co to Megaterium robi za naszym murem. Jezu, oni nawet nie przenieśli wszystkich broni stąd po ostatniej bitwie. Czemu wy bijecie mi mur, idioci? Ej, wcale ich tak dużo nie jest. Jest jakaś sieka, przynajmniej tutaj zaraz będą uciekać. Mur się dosyć szybko psuje. To jest najgorsze właśnie, że... A, tu jeszcze idą z tej strony. To jest właśnie najgorsze, że mając tyle wieżyczek, <laughs> właśnie sami widzicie, wieżyczki nie trafiają zawsze w przeciwników i nawet nam mury niszczą. Także ten mur sobie doróbmy. To jest wapień? Nie, marmur. To nie jest z wapienia. Z marmur sobie doróbmy. Wszystkie bronie weźmy. Jeszcze jakaś broń tutaj jest. Dobrze. I jacyś goście są. Czy wy się nadacie do bycia tragarzem? Masz stalowe nerwy, jesteś abstynentem. Do niczego się za bardzo nie nadajesz, natomiast mógłbyś być tragarzem. Ale nie masz lewego oka, czwartego palca prawej odstrzelonej stopy. O, to słabo. A ty, Valerin, nie masz nic odstrzelone. Zielona dłoń, awanturnik. Ale jesteś niezdolna do tak naprawdę niczego, także możesz się nawet przydać. Dobrze, weźmy Valerin. Mam nadzieję, że Valerin nam się przyda. Natomiast Patton, nie, ty Patton nie, ty masz złą broń. Miki, dobij Daza. No i super. Tylko sprawdzę, czy tą Valerin da się w ogóle przekonać. 90%, wiecie co, 90% już tam. Nawet zaryzykuję i niech będzie.
Prawdopodobnie całkiem dużo czasu to zajmie, aby... Nate, czemu nie używasz medycyny? Całkiem dużo czasu to zajmie, żeby ją przekonać, natomiast w końcu prawdopodobnie Valerin do nas dołączy. Na dodatek to jest kobieta, my mamy dwóch facetów, kto wie, może z kimś się zakochają i no wiecie, będą mieć po prostu dzięki temu znacznie lepszy nastrój. Fajnie by było, jakby, wiecie, kolejna para nam się w kolonii pojawiła, bo serio, te bonusy do nastroju są bardzo duże. Seks jeszcze jak uprawiają w nocy, to w ogóle na pół dnia mają tak zarąbisty. Świetnie mamy montaż komponentów wymyślony. Mam tak zarąbisty wtedy nastrój, że dajcie spokój. Montaż komponentów, zaraz, tylko gdzie te komponenty się robi? Stół roboczy. Zaraz, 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 zaraz. <laughs> Czy w takim stole roboczym ja robię komponenty? Naprawdę? Ja potrzebuję 300 komponentów, żeby zrobić stół do robienia komponentów. To są jaja? Boże święty. Przecież to jest przesada. Ale mi się to nie podoba strasznie. No dobra, trzeba z tym żyć jakoś. Ja dorobię sobie tutaj takie pomieszczenie. To pomieszczenie będzie głównie od właśnie budowania różnych rzeczy. Ja czym prędzej chciałbym zrobić ten stół do robienia komponentów. Natomiast 30 komponentów to jest tak absurdalna ilość ich. 30 komponentów to ja wydaję na 3 stoły. Albo na 10 klimatyzatorów. Skąd ja mam wziąć takie chore ilości komponentów? Ja teraz muszę po prostu oczekiwać, aż jakikolwiek znajdzie się na mapie... O mój Boże, ja jestem głupi. Przecież to musi najpierw wykopać tu. Muszę czekać, aż jakikolwiek handlarz pojawi się na mapie i tego handlarza po prostu zawsze wypytywać o to, czy nie ma komponentów. Chorobę ktoś ma, ojej. Valerii. Serio? Chorobę masz? No dobrze, niech się tą zajmą. Medycynę możesz dostawać, tak spoko. Zostawiła nam zioła lecznicze jakaś laska. Bardzo spoko. No teraz serio, trzeba tylko czekać, aż jakiś statek z masą komponentów się pojawi w zasięgu naszej kolonii po prostu. Moglibyśmy wtedy kupić tych komponentów dużo i je samemu już robić. Raczej by tego problemu nie było. Natomiast tak <laughs> mówiąc szczerze, to wymyślenie montażu komponentów tak naprawdę kompletnie nic nam nie dało w kwestii ogarnięcia się, jeżeli chodzi o zależność od komponentów. No ale jak to siano zaraz się zepsuje. Czemu oni tego nie noszą? Wiecie co, ja jednak paton muszę wykreślić z bycia naukowcem. Ja potrzebuję po prostu kogoś, kto będzie tragarzem. Jeśli oni czym prędzej mi tego siana nie przeniosą, to to siano się zepsuje. A ja nie chcę, żeby siano się zepsuło. Nasze mawoły będą to siano jadły. Ja o nasze mawoły chcę dbać. Jakieś szalone zwierzę. Serio? Dzik mi będzie bił drzwi z marmuru?
Idzie. Okej, idziesz. No i co zrobisz? On nic nie robi. Uderzył parę razy w drzwi z marmuru i tyle. Nate, zajmij się nim. Ja nie chcę kończyć odcinka, gdy jakiś dzik mi tu szaleje. O, super, idzie w drugą stronę. Okej, chyba wejdzie pod wieżyczki. Świetnie, umarł. Nie chciałem kończyć odcinka, gdy dzik nam szaleje, a właśnie jeżeli chodzi o koniec odcinka, to prawdopodobnie już będziemy to kończyć. No ja nie wiem, na następnym zajmę się po prostu tą produkcją i będę się modlił o to, że jakikolwiek handlarz nam przyjdzie. No to jest strasznie słabe, że tak bardzo jesteśmy zależni od tych komponentów, których praktycznie no nie ma na mapie. Dwa komponenty zostały mi tutaj. 8 mam w bazie, to będę miał 10. Tu komponentów jest 4. Do wykopania jest jeszcze chyba 2. Nie wiem dokładnie ile to jest. No nie wygląda mi po prostu to dobrze. Jak dla mnie bycie zależnym od komponentów, zbyt bardzo uzależni właśnie robienie czegokolwiek od ilości komponentów, których tak naprawdę nie ma możliwości dostać w łatwy sposób. Chyba że zacznę przekopywać te góry wzdłuż i wszerz. Może wtedy na jakieś komponenty trafimy. Tak naprawdę, wiecie co, Haf nie ma co robić. Także to nie jest wcale taki głupi pomysł. Jeśli będę mu tak kazał przekopać się, wiecie, wzdłuż po prostu góry. Tutaj wzdłuż się przekop, tu się wzdłuż przekop. Zaznaczę to już teraz na dzisiejszym odcinku, żebym potem po prostu tego nie zapomniał zrobić, bo prawdopodobnie bym zapomniał to zrobić. I jak dla mnie ta góra jest najbardziej obiecująca chyba. No nie wiem, zobaczymy. Może na jakieś komponenty trafi. Bardzo jest to mało prawdopodobne, bo mimo wszystko te komponenty nie są w dużych dosyć takich klasterach upakowane. Poza tym nie mam żadnego drewna i to mnie trochę martwi. Także nie zetną mi to drzewo. Dobrze, ale jak na razie to ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się ten odcinek podobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować, a my się widzimy w odcinku następnym już pojutrze. Trzymajcie się i cześć!